Tutaj takie jeszcze tego, takie przyniosłam ładne, eleganckie i oto tutaj będzie z tego to będzie zupa dla teściowej. Będę gotowała, bo sobie zażyczyła. Mówiła, żeby byli tylko ładne te grzyby. Pamiętaj, czyste mają być, żebym się nie zakrztusiła czasami tymi grzybami, albo broń Boże zatruła. Mówię, mamo, ja przecież się znam na grzybach. Zobacz, mamo, jakie ładne grzyby, zaraz jej zdjęcie wyślę. Ciekawe, co powie. <laughs> Jo, takie ładne jej zrobię jej zupkę. Chyba nawet nie będę jej przyprawiała za bardzo tam po co. Trochę soli dam, trochę pieprz, może pieprzu nie, bo może za ostre, żeby jej nie zaszkodziło. Teraz się muszę zastanowić. Jakiś przepis znaleźć, czy co? <laughs> Jo, brzydko wyglądają. No, brzydko, brzydko. Dobra, moi drodzy.